Nie udało się to na kontrze, to może tu szesnaście do czternastu dla Koksów.
Ja też chciałbym, żeby Koksy wygrały i też szesnaście trzynaście, o tak postawię.
Czyli jedna runda. No dobrze, no obstawiamy...
Że Koksy wygrają.
Tak, ale tylko dlatego, że chcemy po prostu, żeby to widowisko trwało do końca.
Żeby...
I, i było tak, żeby poziom był godny.
Tak.
Godny komentarza przez Tomeczka, a, a nie szybkie jedenaście, piętnaście zero i... Zobaczmy, zawodnicy M S N wbili na duży bombsite, jest bomba, skan skrzynek przez Negro. Izak, Izak fraguje Speediego.
Tam na potrójnych on był? Nie, nie.
Saju A W P wychyla z klatki. Godiński. Szybka rotacja zawodników. Wszyscy już opuścili, a Easy po raz kolejny będzie się... Nie, wraca.
Nie, Easy nie pójdzie na plecy.
No...
Czy jednak?
Jak tak jeszcze pobiega dookoła, to zaraz zachowa tą broń, bo tak, bo, bo o właśnie, bo wszyscy zawodnicy padli.
<laughs> Nie może się zdecydować. No już pewnie będzie zachowywał. Chociaż nie, Patryk walczy.
No niestety, nie, po, nie, nie, nie podołał.
No, długo nie powalczy.
osiem do pięciu. osiem do pięciu i mamy...
No to dwie ostatnie dla Koksów.
Oby, oby, na pewno to będzie ciekawsze.
O, chociaż Eko grają Deko. No to niech wygrają to Deko.
Oby. Wtedy, wtedy po prostu spotkanie będzie ciekawsze, tak? Bardziej wyrównane, emocjonujące. I zobaczmy, koksy, koksy czternaście dziesięć, dwanaście dwanaście, dziesięć dziesięć, czyli tak wszystko się... O, o nie.
Wyrównało mniej więcej.
To tak, Wet, ratio zero i pół, Easy i Empowered po jeden, Izak jeden, jeden, tak, jeden, jeden, jeden z plusikiem.
No Izak trochę tutaj wybija się fragowo, ale... Grają drużyny, nie indywidualności, nie zapomnijmy.
Tak, tak, to ładne dwa fragi Izaka.
O, proszę, Izak.
Ładnie broni dużego bombside'u, naszej ulubionej miejscówki.
Izak to ja tak mogę śmiało stwierdzić, że to jest chyba najlepszy zawodnik Koksów w tym turnieju.
Tak sądzisz na U K W?
Tak. Już parę meczów Koksów tutaj oglądałem. O, Patryk!
Easy dwa, ładne fragi, a <laughs> po raz kolejny w plecy, czyli jeden na jeden. Troll dwadzieścia H P, Kałach, a Easy obieg, czyli szybka rotacja.
Tak, czyli szybciutko na plecy. Jak to Patryk lubi.
<laughs> No, troll się może zaraz zdziwić.
No jeszcze troll się, troll się jeszcze trochę tak poczai i został!
Troll się zdziwi.
Brawo, jeden na trzech easy.
<laughs> Tak, ładna, ładna runda Patryka.
Brawo, Patryk. I teraz chyba Robert będzie się domagał piosenki o Patryku Dzięciole.
<laughs>
Patryk Dzięcioł!
Tak, to jest gość, dokładnie. Ostatnia runda, widzisz, no mówię, że zawodnicy KoxXx grają deko i nic z tego nie będzie, a tu miłe zaskoczenie, szósta runda na ich koncie.
No i proszę. I miejmy nadzieję, że ostatnią też wygrają Koksy.
Tak, co robią terroryści? Terroryści rush eską i bananem, czyli szybkie dwa trzy, dużo nade'ów.
Terroryści Eską.
Kto broni? Easy, jest frag.
Easy. Jest jeden. Oj.
I na tym skończymy.
Weda, szybko Weda.
O, o, czyżby to był double kills?
O, ho, ho! Nie, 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 przez, przez tą, przez drewno.
No tak, ale czy we...
Nie, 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 tylko jednego zabił.
Na pewno?
No i bardzo ładnie, osiem siedem. Koksy jednak wyciągnęły ostatnie dwie rundy.
Tak, ładny strzał, nie wiem, ja myślałem, że to naprawdę był double kill. Po prostu przełączyliśmy na Weda i w momencie, kiedy strzelił, zobaczyłem dwa fragi.
Nie, to był jeden, ale...
Mamy osiem do siedmiu. Zawodnicy zmieniają.
Może zapisz osiem siedem dla M S N.
Tak, tutaj zapiszemy na naszych notatkach.
Enter? A, i to będzie widać?
Rozpoczynamy drugą połówkę drugiej mapy. W spotkaniu pomiędzy Inet KoxXx i Make Some Noise. Oczywiście
Teraz możesz mi zajebać konto.
musimy... Tomeczek, możesz nie przeklinać? Przeproś teraz wszystkich.
A, przepraszam, jeśli to było słychać, to bardzo was przepraszam.
Tak, my tutaj jeszcze tylko zmienimy
E, po prostu Mauser miał do mnie jedną sprawę, ale już jest wszystko ok. Swap teams, spy, ok.
Swap Team. Tak, tak i tak.
I enter.
Szybka obrona bombsite do wykonania M S N. Był rush na mały, ale piękne trzy fragi.
M o! Jednak walczą, walczą!
Tak, zobaczmy, co został. Został Empowered.
Empowered z Deaglem. Ma szansę to wygrać. Mało H P ma, ale...
Tak, dwa ładne headshoty. Ale jeżeli strzeli takie dwa headshoty, jak strzela na...
Zabije... Zabije Goda i Divin z dwoma H P.
Jak strzela na, na necie, to myślę, że runda może być dziś do wygrania. Jest w zasięgu popularnego Benka. Zobaczmy, zobaczmy co Godiński sto H P, U S P, Divinity dwa H P i podkraca, środkiem wchodzi.
A gdzie Empowered? A weź może mapkę włącz, zobaczymy, gdzie jest paka.
Możesz wcisnąć?
No paka jest na B S-ie.
Tak, leży. Mamy czterdzieści sekund. Zawodnicy szukają, szukają go. O, czyżby był kontakt?
No Empowered może tutaj głowę Divinowi, nie Divinowi, tylko Godowi strzeli.
Tak, plecy, ale nie, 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 idzie. Idzie górą. Zobaczmy, co, co wykombinuje Empowered.
Zaraz się spotkają.
Czyżby, czyżby?
Włącz. Dobrze, i dwa H P Divin.
Ładnie i teraz, aj, niepotrzebnie, dwa H P, Divinity, dwa H P, dużo szczęścia po jego stronie.
Aj, jej, jej, szkoda. No niepotrzebnie skakał.
Tak, gdyby nie zaskoczył, na pewno wygrałby tą rundę, bo wystarczyło tylko strzelić w jego kierunku, a miał, a miał dużo, dużo lepszą sytuację.
Tak. No szkoda, szkoda. O, Divin dość oryginalna broń.
Tak, Uzi, no to zobaczmy, zostawmy Divinity.
Tak zwany, tak zwany siusiak, to chyba mogę powiedzieć, to nie jest przekleństwo.
Tak, to jest taka wersja light naszej miejscówki na Tuskanie.
Tak.
Zobaczmy, jak to rozegrają, będzie skrót pewnie. Zobaczmy, jak zagra Divinity ze swoją bronią.
Chyba nawet nie, nie doczeka się tutaj. Oj, swoich zgranatuje.
Dobry nade w wykonaniu Damiana.
No i szybciutka runda.
I po rundzie, tak.
Bomby w pierwszej rundzie nie było, więc kolejne eko prawdopodobnie.
dziesięć do siedmiu. W tym momencie.
Tak, dziesięć do siedmiu dla M S N.
W tym momencie mamy dziesięć do siedmiu. Jeszcze sześć rund potrzebują zawodnicy Make Some Noise, MaxPlay kropka P L, żeby zakończyć to spotkanie i wygrać dwa do zera.
No i tutaj do Divina. Jeden, drugi, trzeci.
Dwa, trzeci. Zabrakło amunicji.
Nie ma, szkoda.
Mógł być ace.
No to zobaczmy, co tutaj Saju zrobi z bronią.
Tak.
No nie za dużo zrobił.
Przemek skończył to. Mamy trzy do zera.
P dziewięćdziesiąt.
No i pierwszy gun round.
P dziewięćdziesiąt bardzo dobra broń.
Tak, Stefan też lubi.
Wujo też.
Tak. Pierwszy gun round, czyli gramy na fullu po obu stronach. Zobaczmy, co, co zrobią zawodnicy Tero.
Empowered ze snajperką na plecach.
trzy dwa. Trzech prostokąt, dwóch kwadrat i ktoś widzę w kanału chyba wszedł. Skrót w wykonaniu C T, czterech od kotka.
No i po, powiódł się ten skrót.
No i teraz zawodnicy po... Tak, tak, dobrze wykonany, ale teraz szybkie powinno być wejście, nie rozumiem Weda. Czemu on tu...
No Fed sobie tutaj czeka. O.
Tak, nie, nie, nie rozumiem, czemu zawodnicy nie zaryzykowali, nie wiem, może nie poszła informacja, może nie, nie, może komunikacja zawiodła, no przecież wszyscy, cała piątka M S N skróciła prostokąt, jeżeli informacja by poszła, info.
No i to, to by było na tyle.
Do zawodników, którzy na kwadracie czekali z bombą, ci na pewno by wbiegli i podłożyli ładunek, a tak mamy cztery zero. W ogólnym...
No i rundę diglową.
Tak, i w ogólnym rozrachunku daje nam to dwanaście do siedmiu w tym momencie. dwanaście do siedmiu dla M S N. Runda diglowa.
No liczmy na to, już raz wygrali Digle Koksy. Może znów im się uda.
No tak, ale po łatwiejszej stronie.
A zobaczymy. Wierzę w to, że uda im się wygrać.
Full flash. Godiński fraguje Easy'ego. O, ładny headshot przez skrzynkę.
O, ładna głowa, ładna.
Dwa fragi.
No i co?
Czyżbyś wykrakał? Czyżbyś wykrakał?
No?
Trzy fragi, ale tutaj jeszcze troll. Troll. Troll Tricks. Drugi frag przez smoka na full auto. Widać, że była kontrola.
A teraz Robert o mnie się martwi.
Napisał ci S M S a.
Tak.
Widzę, że masz takie samo hasło na klawiaturę jak ja. <laughs>
<laughs> Wspomniał, wspomniał sytuację, jak to kiedyś na miksie.
Tak.
Easy nas prowadził. Dobrze, to teraz zagrajmy dwa dwa dwa.
A przepraszam, graliście sześć na sześć?
<laughs> Nie, pięć na pięć.
Aha, no to może...
Graliśmy, graliśmy Tuskana, Easy prowadził, no to teraz zagrajmy dwa dwa dwa.
No tak, no. No niestety nie miałem przyjemności zagrać w tym miksie, pewnie miałem też miłe wspomnienia. Mamy pięć do zera, ogólny rozrachunek trzynaście do siedmiu dla M S N. Zawodnicy skupieni grają cały czas.
<clears throat>
Wet Izak po jednym fragu, Saju Easy po dwa, Empowered cztery po stronie M S N, Divinity dziesięć.
A Koksy standardowy split chyba. O, i tutaj skrót.
Kolejny skrót, tak, bardzo odważnie grają zawodnicy M S N.
A i tu już Empowered powstrzymał skracającego Divina.
No ale Divin skracał, widzisz, tutaj środek, o ile się nie mylę. Tak, środek skracał. Bardzo rozsądnie zawodnicy skok drużyny Inet KoxXx stanęli daleko, zapobiegawczo.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. No, zawodnicy C T rozstawili się już na pozycję, czyli skrót, wyciągnięcie jednego fraga, strata jednego zawodnika i teraz standardowe rozstawienie i czekanie, co zrobi przeciwnik.
Tak. Zaraz zobaczymy, włączmy może terrorystów, co robią. Tutaj chyba na kota będą szli.
Saju, Saju kanałami, może go zostawimy.
Saj już dołem.
Zobaczymy, czy będzie miał flashowany, flashowaną naszą miejscówkę, tak zwaną pięciogwiazdkową.
Pokaż Saja. No Saj już tutaj dobiega do drzwi.
No, dobiega to ciężkie słowo.
No, dochodzi.
No. <laughs>
A na A, z tego co widzę, to dwóch tylko jest. Oj, tutaj już Wert dał się wyciągnąć.
Flix bije Weda. Czy Saju zdąży dojść do drzwi, <laughs> zanim padnie jego drużyna? To jest teraz pytanie.
No już jest. Teraz flash.
S M S o treści tak lub nie na numer Yla.
<laughs> Się nie zdziwię, jak wujo zaraz napisze, tak.
I wychodzi, ale nie został sam.
No niestety chyba nie było flasha. I zaraz...
Plecy, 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 jest frag, powinien być frag, mało H P.
Nie, nie ma.
O, jeden, zobacz, widzisz?
No trudno, sześć zero.
Godiński jeden H P, Troll jeden H P.
<laughs> No trudno się mówi, pech.
Szkoda, że smokami nie rzucał. sześć zero, ogólny rozrachunek, jeżeli się nie mylę, czternaście siedem. Dwie rundy i good game.
No miejmy nadzieję, że będzie trochę więcej rund niż dwie.
Jeżeli się nie mylę, to jest jeden z dwóch ostatnich dzisiejszych spotkań. Równolegle jeszcze jest rozgry-, rozgrywany chyba...
Chyba nawet ostatnie.
A nie, Heligan już skończyło, czyli to już jest ostatnie rundy dzisiejszego dnia.
No, czyli tylko czekamy na Global Offensive i jeden na jeden turniej.
Tak, mecz pokazowy i potem rozgrywki jeden na jeden.
A, a do pięć na pięć Source wrócimy jutro.
Tak, tak, do, do playoffów.
Drabinka.
Myślę, że ponieważ w pierwszym, jeżeli przyjedziemy rano,
Potowarzyszysz mi, prawda?
to znaczy tak, jeżeli, jeżeli, wiesz Tomek, jeżeli nie będę, bo my pauzujemy, z tego co mi wiadomo, pauzujemy, to po prostu tak, zamiast, zamiast, wiesz, zamiast siedzieć bezczynnie, to oczywiście, że będę wolał pokomentować.
Wiem, wiem. Pierwsze miejsce zdobyliście. Oj, tutaj, tutaj epickie full auto Goda. Dał radę jednak.
Mam siedem zero, siedem i osiem, to już mamy piętnaście, tak, pierwsza, pierwsza runda meczowa w tym spotkaniu.
No i punkt... Runda meczowa.
Ogólny rozrachunku mamy piętnaście do siedmiu, czyli osiem meczowych.
Do siedmiu, piętnaście siedem.
Prawie jak w tenisie. Meczowe. No dobrze, co robią terroryści? Jakiś rush? Nie, ro-, no tak, tak, tak. O, piękna broń Przemka.
<laughs> Kto tam z krową? Negro.
Przemek kupił sobie krowę. Frag Godińskiego z Digla na Toweredzie. Akcja dzieje się na bananie.
No ale Terro, Terro nie idą do Przemka.
Drugi, trzeci frag. Tak się zastanawiam, czy, czy, czy czemu tutaj nam jeszcze M S N nie krzyczał nice nice? Jakiś błąd w obliczeniach?
Nie no, osiem siedem było w pierwszej połówce.
No było osiem siedem, ale teraz będzie też osiem zero, to zostaje nam szesnaście siedem, no chyba że dwa na cztery, zawodnicy, tak.
A może wygrają?
To skupmy się może na terrorystach.
Tak, włącz Izaka.
Mamy Izaka.
Tutaj zaraz w plecy kogoś zabije, Negro.
Tak, teraz mamy dwa na trzy.
Negro nie nastrzelał się za dużo z tej krowy.
Divinity chybił za W P na bananie. Mamy dwa na trzy, smoki na B. Terroryści rotują, ładny fake.
A tutaj łączników tam był jeden, Speedy.
Izak. Izak zabija na środku Speediego i teraz mamy...
I zrobiło się dwa na dwa.
Tak, z dwa na cztery, wyciągnięte dwa na dwa.
No i co, może jednak będzie ten remix?
No, tego życzymy zawodnikom Inet Koxu. Dostrzeżony kolejny zawodnik. Spraye Saja, paka kładziona w smoku, dwa na dwa, nic nie widzimy, full biało, nie jesteśmy w stanie dostrzec, co się dzieje. Wracamy po krótkiej przerwie, dwa na jeden, pokażmy Saja.
Saj?
Co Saju zrobi? Czy wygra tą rundę?
Wygra, ja w niego wierzę.
Jest pierwszy frag?
Wygrał.
Jest drugi frag, za daleko rzucony flash, za plecy, dwa fragi.
Wygrał, tak jest, bardzo ładnie. No i czy to tylko runda honorowa, czy może odrodzenie koksów?
No nie wiemy, nie wiemy, jest walka.
No zobaczymy, nie, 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 spo, nie spoglądamy tam na monitory innych graczy.
Nie kłam, ja spoglądam. Ja spoglądam dobrze. Machine. Może pokażmy Izaka w tej rundzie. Jeżeli się nie pomyliłem, powinien być godnym zawodnikiem do...
<laughs> Do oglądania.
Tak, w tej rundzie, tyle ile dałem radę spostrzec tam, dojrzeć na monitorze trolla, to on zakończył tą rundę. Troszkę przyspoileruję, ale może będzie warte pokazanie.
Niech to będzie ostatni spoiler.
No to jest mój pierwszy, więc pierwszy jest ostatnim, ostatni są pierwszym i tak.
Pierwszy i ostatni.
Rzućmy okiem na salę, co się dzieje na sali? No tutaj widzę, że dalej są składane autografy na plakatach.
Plakaty będą licytowane?
Co Mauser mówi?
Aktualnie, aktualnie autografy, autograf składa Mauser.
Tak, tak. Mauser sam próbuje sobie tutaj podbudować ego. <laughs> Wróćmy do meczu. No na razie rozstawienie standardowe.
I Speedy zaczyna.
Czyżbym się pomylił? To nie był Izak Machine?
No nie wiem, nie wiem.
Mamy trzy na pięć.
No widzisz?
trzy na cztery.
Źle podejrzałeś.
No, to już nie ten wiek, nie te oczy. Szybka wymiana ognia i mamy dwa na dwa.
I dwa na dwa.
Zostawmy Empowereda. Zobaczmy, co się stanie. No, ładny skan przez skrzynkę.
Jeden frag.